Hej, siemanko wam wszystkim, ja jestem Kreatywny Człowiek, a to jest Dishonored. Lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem, let's go. Rozpoczynamy. Przed nami mamy takiego śmiesznego pana, który nas widzi.
Probably rats into everything.
Tak, to na pewno były szczury. Na pewno.
What's going on there?
Kurde, znowu ktoś mnie widzi. Ciebie nie ma. Nie wolno palić. Palenie zabija. Fuck. Tutaj nikogo nie ma. Nikogo, absolutnie nikogo. F5. <clears throat> Dobra. Nie mam przejścia górą. Kurde, będę często zapisywał. Jest przejście bokiem. Słyszę Tallboya. Dobra, przy wejściu jest jeden typ. Ogólnie tak naliczyłem dwóch typów, tylko że jeden chodzi tam. Może jeszcze jest trzeci. Ale nie jestem pewien. Przeczekajmy. Zamknięte. Otwarte. Pięknie. F5. <clears throat> Sobie poprawię klawiaturę, bo troszeczkę mi przeszkadza. W sumie zamiast mignąć, to mogę... Dobra, jest Tallboy. To jest chyba regent. I pan Szczurek. Chociaż nie, to jest jego żołnierz. Wejdź.
You have to report, Captain. Everything's secure here, sir. We have doubled the guards at every post. For now, I recommend you stay in the tower safely and try to remain calm.
Kurde.
Where is he?
Fuck.
When I find him, it's going to be bad.
Jest źle. Ja chyba muszę tam
Check everywhere.
na pełnej piździe wejść, kurde no.
I know you're here.
Kto gra tą muzykę? On ma tą muzykę? A nie, tutaj jest typ z muzyką.
Show yourself.
Czy ja muszę czekać, aż on wyjdzie z tego pomieszczenia? Chyba on nie wyjdzie z tego pomieszczenia.
Hands not be restless. Reveal yourself.
Mogę rzucić tam granat. <clears throat> Albo poczekać, aż się on odwróci, tak.
Where are you?
Fuck, jest źle, jest źle. Fuck, zablokowałem się. Okej. To nie wyjdzie, to nie wyjdzie, sorry. Szybki zapis, tak. O, Jesus. Dobra, ale tutaj mnie nie wykryli, ale skoro to tak beznadziejnie wyszło. O, fireworks. Jeszcze.
The outsider.
Fuck.
When I find you bad.
Fireworks. Jeszcze żyją. Fireworks.
I know you're here.
Fireworks.
Hey, I heard that.
Dobra.
I'll find you. Let's find that.
Byłem pierwszy. Byłem pierwszy. Byłem pierwszy. Pięknie. O! Dobra, widzą mnie. Ale skoro mnie widzą. O, fuck. Dobra.
What the? Someone's down.
Dobra, jeszcze mnie nie widzi.
Where are you?
Jest tam na dole. Dobra, regent tutaj czeka. Tam jest jakieś przejście.
I'll find you. Come out, and I'll go easy on you. What are you doing? Check under everything. Danger?
Przejście na dole. Jest źle.
I know you're here. Where, scum? Yourself up. Come out. Hurry! Guards! The assassin is trying to kill me! Where are you? Here you are! Run.
<laughs> No dobra, świetnie mi to wyszło. Typ jest na dole.
Let him get this far!
Ale on ma maskę. Tak, on ma maskę.
Not be restless. Reveal yourself.
<clears throat> F5.
I know you're here somewhere, scum. Must I do everything myself? When I find you, it's
Fuck. No i zdech. <laughs> Powiedział kill him, kill him now. No i zdech. Przez moją pułapkę. A! O, tu jest Revident.
Did you really think it would be that easy?
Co, widzisz mnie?
You cannot reach me. This device is impassable. I know you're here.
Nie ma mnie tu. Jestem cichy jak mysz.
We know you're here.
Fuck no.
We'll burn you. Firing. Hey, ring the alarm. Where'd he go?
W sumie jest ich tak dużo. Kurwa, nie mam tego. A, pobawcie się, szczurki.
We know you're here.
Bawcie się, szczurki. Mam tego zapasu już trochę dużo, dlatego. <laughs> Szczuraski. Wy się bawcie. A ja?
Check everywhere.
Ja pójdę se tu.
I was ready for you, assassin.
I czy go to teraz jebnie?
Stay hidden for long.
No kurde, prawie go jebnie, no. A, że też on nie jest bliżej tego. Dobra, to jest atrapa. Tutaj przejdę dołem.
I'll see you executed. You won't be the first.
Idziecie tu? Kurde, mol. Jest ich dużo, ale tam na górze jest runa, spoko. Dobrze wiedzieć. W sensie mogę teraz do niego przyjść, ale co to będzie?
We know you're here.
Wiecie, że tu jestem? Dobrze.
Anything, you filthy murderer! Flush you out.
Hehe. A, fuck. Myślałem, że będzie śmiesznie. No cóż.
You will learn. Humility.
Hello.
Assassin, help! I know you're here somewhere.
Hello. Fuck, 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 fuck. Cześć.
I know you're here.
Okej. Szybko poszło. What?
Where are you?
Mhm. Jak na razie dobrze idzie. Uznajmy, że to było po cichu.
Stay back! Do not touch me!
Kolejni przyszli! Skoro oni tutaj idą. Bum.
We'll find him.
Aha.
Give yourself up. Come out. We both know you're weak at heart.
Dobra, idziemy mu na spotkanie. Siema. Mogę z tobą porozmawiać? Nie panikujesz? Jestem przed tobą.
For the love of Dunwall! How? How did you get to me? No, it's impossible. An hallucination. My eyes see what they fear. Why do you hide your face? Are you some phantom behind that mask? Some terrible spirit here to punish me for my lack of perfection?
Nie, ja jestem po prostu typem, którego skazałeś na więzienie i na zabicie.
Are you even capable of mercy?
Bo kurwa nie zrobiłem nic. No daj mi maskę. Niech wie, kto go zapierdoli.
Corvo! <gasps> How is it even possible? My mind reels. You're the one who's been tearing at us, taking out my allies. But what game is this? Why come back now? You've gotten away, despite my efforts. Everyone believes you killed the Empress. And now I'll have you put down like a dog.
A, walka na miecze.
Remember me as the one who avenged her death.
Tak jest. Zapierdolimy go. Kostucha po ciebie przy... Nie walczy ze mną? A... Chyba zepsuł się skrypt. Bo tak normalnie on powinien z nami walczyć, ale skoro nie... Szu! Pięknie. Idealnie. Wszystko mam, wszystko pozbierałem. Książeczka. Książeczka najważniejsza. O nie! Dobra, nie ma świadków. Nie ma świadków.
Stara dobra misa na cicho. No powiedzcie, że nie. <laughs> O kurde. Dobra. Tam zostali zjedzeni. Tutaj jeszcze muszę przeeksplorować. Nie ma nic? F5, bo prawie bym zapomniał. 6, 7. Dobry wynik. Tutaj nic nie ma. No i teraz powrót. Mogę do wody. <clears throat> I tutaj chcę sobie zapisać normalnie. Tak. I believe I can fly.
When I find you, it's going to be bad.
Ale kto mnie widzi?
When I find you, it's going to be bad.
Kogo oni? Kogo oni? Aha. A, bo zapomniałem, to jest po mojej stronie. I to ich zabija. O. <laughs> Ej, panowie! Chcecie przyjść? Uhu, to ja! Zabójca! A, idźcie, idźcie na śmierć. Tu, tu. Chodźcie, tutaj jestem. Tallboy. Tallboy, chodźcie. Cioty! Cioty! Dobra, tak się bawić z nimi mogę cały czas. O! O! Dobra. A, tu mnie kuje. Czy ja się muszę przedrzeć, tak? Czy mogę od razu mignąć przez ten płot? Co jest pod spodem tego płotu? Pod spodem tego płotu jest ziemia. Kończą mi się ładunki, więc...
When I find you, bad.
Dobra. O fuck, ja też nie mogę przez to strzelać. Ale... Hehe, dobra, trafiłem go ostatnim ładunkiem, ale gówno to zmieniło. Mhm. Co ja mam z tobą zrobić? Usypiajki? Nie, one... A, chuj! Oh fuck! Oh fuck! Oh fuck!
Oj! O, fuck. Jest źle. Jest źle. Nic nie widzę. Nic nie widzę. Nic nie widzę. Okej. Zastrzeliłeś swojego pana. A! Dobre. Pomarańczowe. Dobra, szczurki wam tam jedzą. Więc ja nie będę przeszkadzać. Kurde, kable, kable. O nie. O. Dzień dobry. Papa. Biegnij. Ile ja mam tego? Na skaranie boskie, kurwa. Bum, bum, bum. Mogę tak pływać? Chyba nie. F5. Dobra, jest tu przejście. Dobra. Wypiję sobie to. Bęk. Teraz, czy mogę dachnąć sobie tu? <clears throat> Mogę. Oczywiście, że mogę, bo jestem idealny i cudowny. Pod spodem nadal są panowie? Tak, nadal są panowie. <clears throat> Jak wrócę dopiero, to muszę sobie kupić dużo, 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 dużo rzeczy. Pyk. Dobra. Nie zajebimy to, jak skoczę teraz do wody. F5. Samuelu! Woo! Idealnie. Idealnie, cudownie. Witaj, Samuelu. Tak, jestem gotowy.
Is it all done? You ready to go back to the Hound Pits?
Yeah. Let's go.
Thanks to you, Corvo. All right, let's go.
Lecimy. Tylko nie zebrałem jakiegoś notesika i jeszcze, kurde, no, pieniążki. Szkoda. Oh, damn.
Big changes. Makes me uneasy, to tell the truth. A small fry like me always gets the worst of it. But maybe it's going to be different now. The old Regent is gone.
Chyba.
The Abbey has a new High Overseer. I'm guessing our work is almost done. The others are in the bar, no doubt waiting to raise a glass in your name.
Yeah.
Me, I think I'll just linger out here if you don't mind.
Toast, toast. Niech żyje, żyje nam.
Reflect on things while we have a moment.
Chociaż nie, to się nie śpiewało toast, tylko 100 lat.
Congratulations, Corvo.
Damn. <clears throat> Yeah, impreza! Ale ja naprzód pójdę do Piero.
Piero, który sprzedaje pierogi. Piero, przyjacielu drogi. Gdzie są twoje pierogi? Piero? A, mówiąc wszyscy, miał na myśli, że wszyscy, w sensie Piero też. Holy fuck. Przy okazji ja mu coś tam zabiorę, to odsłucham. Dobra. Religion is death. To akurat wiem, powiedz mi coś, czego nie wiem. Dobra. Lojaliści.
Did you kill anybody tonight?
Tak.
How many?
Dużo. Dziwna rozmowa. <laughs> Hello.
That's it. The Lord Regent's done. Farewell to Hiram Burrows, you scheming piece of shit. Now we can bend the law to pardon our past crimes, Corvo. We'll find Dowd, the assassin the Lord Regent sent to butcher the Empress. Then you can have your revenge. We'll have to move fast to clean up his mess. The armed forces will do their job. Martin has control of the overseers, and you, Trevor, <clears throat> do whatever it is you do with Parliament.
That's Lord Trevor Pendleton to you. Without me, you'll never command the nobility. They'll tear you apart like a fish.
Sorry, Corvo, we're nervous. Your work is done, and ours begins. The coronation will be an impromptu affair, but it still requires much preparation. Most of it we can handle, but there is the matter of security. Emily will be vulnerable to whoever killed her mother. I doubt history will repeat itself, but you must be sharp and wary tomorrow.
Jak zawsze.
Rest. Restore yourself. Raid Piero's wares. Restock your armor and make yourself ready. Just in case.
To Corvo, the man who served to change the course of history.
Za mnie.
To Emily Kaldwin, a new dawn rising for Dunwall and the Empire.
I za Emily. Dajcie jej chociaż sok. A.
Have you given Emily much spiritual education? The Seven The Litany on the White Cliff?
Piero, mogę coś teraz od ciebie kupić? Piero.
I no.
<gasps> Salce Sonic!
Education.
Kurde, Piero. Piero. Piero, Pedro. My friend Pedro. Mogę coś u ciebie kupić? Pedro, Piero. Nie mogę? Co jest?
Those fools think what they did matters, do they? A new Lord Regent.
What?
Do you need me to put something together for you?
Tak. Miałem przez chwilę jakiś dziwny efekt na ekranie. Co jest? Belgo kusi. Tak. Ostre sprężynowy. Tak. O cholera. O cholera. Fuck. Wrócę, jak zdobędę więcej pieniędzy. Żegnaj, Piero. Pedro. Cincinnati.
Co jest z moją Co się dzieje? Łóżko, no mam główny cel łóżko, ale... Oni mnie otruli. Nie wiem, czy ja mogę iść tam i ich zabić? Nie, twórcy tego nie przewidzieli. Przecież oni mnie utruli, kurde. Fuck. Holender. Holender.
Samuel, you move like you've been drinking. Did the poison work its magic? Is he dead?
Samuel mnie zdradził też?
It cost me a month's profit.
Yes, sir. I believe Corvo has breathed his last. Just as you wanted.
You've done a fine job.
Samuel, ten dupek, ten dupek i ten.
Remember, we need the body. If we come forward with the corpse of the man who murdered the Empress, we'll be greeted as heroes.
Yes, it'll grant us legitimacy. We'll be the men who rescued Emily and brought down the Lord Regent.
Chcą się wzbogacić moim imieniem.
You'll see to the body.
Tym, co ja zrobiłem, chcą sobie na własną stronę.
Yes, sir.
Panowie, dołączam was do swojej listy. I nie, to nie jest lista zakupów. Lista do zajebania.
Why I keep sticking my neck out for you eludes me. I only give you half a reason, Corvo.
Ja myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. Ty mnie wozisz, ja zapierdalam ludzi.
I was watching over you, but not close enough.
I wracamy do domu. Ale nie.
Maybe you'll survive it. I can hardly blame them for turning on you, after all the people slaughtered in the name of this cause. Those are crimes of state. And maybe they figure it'd be too hard to control Emily with you around. Could be they're right on that score. I'll drop you in a boat, and then I've got to ship out myself before they <coughs> smother me in my sleep. That's the next thing. Makes the most sense. If you're lucky, you'll wake up and find your way out of this doomed city. If not, well, goodbye.
Jestem na Samuela obrażony. Chyba go zapierdolę. Kręci mi się w głowie. O kurde. Co ja ostatnio piłem? <clears throat> To na pewno nie była szkocka. Witam. O.
This is the one who was with the Empress when she died.
Siema.
Poisoned. Tyvian stuff.
Amateur work. He'll live.
That's up to Daud.
Jeżeli rozum masz chorutki, napijem się wódki. Jeśli wódki zabrakło, to doleje się i chuj. Witam panowie. I tak robię RP, że jestem pijany. Na prawo most, na lewo most, na środku zaś pierdolona winda, która mnie ciągnie gdzieś w górę. Naprzód fabryka, na lewo jakiś komin, a na prawo piękny, cudowny balkon. Witam. Bardzo fajny balkon. Podoba mi się twój balkon. Jest taki gustawny, cudowny.
I know a great deal, bodyguard.
O!
I recognize your marks.
<clears throat> Mój arcywróg. Aczkolwiek grałem w DLC, więc wiem, że on po części jest dobry.
The one who talks to you in the dark. Talks to you when you visit his shrines. I've visited your shrines too.
Napiszcie, czy chcecie widzieć u mnie DLC z Dishonored, albo
I know what it felt like to shove a blade into your empress. But I don't know you.
był masne DLC.
Who you are, who you fight.
Znaczy, fabuły jest tam mało, ale gameplayu jest tam bardzo dużo.
You're a mystery. And I can't allow that.
O nie! Moje rzeczy! Fuck. Czy oni też mnie tam zrzucą? Nie? O! Odmieńcze! To ja! Twój zaufany kolega.
Here you are at last, in a ruined and drowning world, held captive by the man who killed your empress, the assassin Daud. Your friends poisoned you and dumped your body in the river.
Tak. Tak.
Did they do it to protect themselves, so no one would ever know what they'd done?
Ale odmieńcze, mnie to nie obchodzi.
Or was it because they were a single man away from controlling an empire and never let them manipulate anymore?
Powiedziałem, że zapierdolę, że zapierdolę. Proste.
Maybe none of these.
Bum. <clears throat> Dobra, spoiler do następnego odcinka. Na pewno ktoś zginie. <laughs> O, panie Szczurku. Przyszedł mnie pan uratować, dziękuję. A może tutaj nie chodzi o ratunek? Chodzi o darmowy posiłek. To na pewno chodzi o darmowy posiłek. Dobra, Szczurko, chodź. <laughs> Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę, a ja spadam. Bye bye.